Ja nie mogę. Znowu to samo. Nie mogę odpalić gadziny. O Boże, mam już dość. Coś mi się pierdoli. Akumulator. Znowu bolca upaliło plusowego. No jasne, jak inaczej, kurwa. Dzisiaj odwiedziłem 3 sklepy Chrzanów, potem pojechałem do Przemyśla, czyli kawałek jest. W Przemyślu po rozładunku próbuję odpalić auto, chuj, nie odpala. Akurat cygan do mnie dzwonił. To mi mówi, że będzie lipa z tym, albo klema, albo... Nie wiem w ogóle jak to nazwać, kurwa. Nazwijmy to bolcem. Coś się tutaj pierdoli. Nie wierzę. Oczywiście zrobiłem prowizorkę. Najpierw <laughs> wyciąłem kawałek puszki po piwie, żeby wsadzić. Zresztą zaraz zobaczycie, co tu się stało. No, zajebiście wygląda, kurwa. Ja pierdolę. Jeszcze bardziej go ujebało. No mnie pokurwi, nie wiem, co tu się dzieje. Albo jakieś przejebane napięcie jest. No jeszcze miałem dostawę świeżą na freshu. No, Przemyśl był drugim sklepem. Ja pierdolę. Nie no, to będą normalne jaja. Co ja mam teraz zrobić, kurwa, docinać dalej? No chyba tak. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Nie no, zajebisty dzień. Co chwilę mi się coś pierdoli. Kurwa, przecież to już nawet bolca nie przypomina. No ja cię pierdolę. O kurwa. Tak jak cygan mówił, oczyścić klemę w środku. Kurwa, nóż to jest zajebisty. Dał mi go John Rambo. Azjatów nim zapierdalał w Wietnamie, a teraz ja nim klemę oczyszczam. No ja pierdolę. Ja pierdolę, nie. W ogóle zajebisty dzień. Drugi raz w tym roku. Tu, kurwa, wyrwałem sobie klamkę. Chuj mnie jebie. Och, kurwa. Nie.
O jest. Przejebane. Nie chce mi się już, kurwa, naprawdę mi się nie chce. O. Jak ktoś chciał klamkę, to proszę bardzo. Och, ja pierdolę. No, a teraz trzeba próbować odpalić. Ja pierdolę, nie wiem, no. Och, ludzie. Co to ma być za maniana? Ja pierdolę. Kurwa, niedziela. Ludzie powinni odpoczywać. Ale nie. Krychu będzie rzeźbił klemę. Ja nie wiem, kurwa. Nie, no takie coś to jest chuj. Żenada. Po prostu żenada. Kurwa. Ja pierdolę. To ma jechać. Pierdolę, już nie będę gasił nawet. Jak mi się w ogóle uda odpalić. To jest pytanie. Ja pierdolę, nie wiem. Uff, może uzupełnię inaczej, kurwa. Żenada, no takie druciarstwo, no. Ja pierdolę. <laughs> Nie no, żenada. Nie będę ukrywał, że się wkurwiłem. Dobra, może zrobimy tak. O, najpierw założę bolca. Heh, to jest kurwa kpina. Ja nie wierzę. Poupycham. Gdzie tam się co da? Wchodź ty, gałganie. Nie, no bo ten już jest skręcony na maksa. Och, warka mnie ratuje. Ja pierdolę, kto to widział takie rzeczy? No pytam się, kto to widział? Ja pierdolę, przecież to nadal ma luz jak chuj. Ja pierdolę. Nie wierzę w to. Czekajcie, teraz. Kurwa.
Jeszcze jeden co najmniej. Boże, jakie to jest druciarstwo. Co my tu mamy? Coś tu mam. Blachowkręty. Dobra. Ja pierdolę. To jest niepoważne. Ciu, ten nawet już nie ma jak śrubokręta w to wsadzić. Dobra, to dajemy tego. Ja pierdolę. Rzeźba, rzeźba, rzeźba. Mogłem nie gasić. Kurwa. No i niby sztywny jest. Kurwa. Zobaczymy. Spróbujemy odpalić. Ładowanie jest. Dobra.
Także widzicie, dzień mam zajebisty. No tak to jest, jak się pracuje w niedzielę. Niedzielna praca w gówno się obraca i macie tego właśnie przykład. Dobra. Tu rozładowałem trzeci sklep. Jestem teraz w... Jak to się nazywało w ogóle? Pierwszy raz tu jestem. I zapomniałem, no. Kurde, gdzie jestem? Aha, Brzozów. O. Tam też po fajnych górkach cisnąłem. Dobra. Moja skrytka różnych rzeczy, które zawsze mogą się przydać. Jeszcze sobie włączę agregat, bo jadę po warzywka. O, startu. Musiałem go tutaj tym zewnętrznym wyłącznikiem wyłączyć i włączyć znowu, bo w środku go wyłączyłem tam z wnętrza naczepy. Nie no, to są normalne jaja. Co mnie dzisiaj spotyka? Nie no, chyba faktycznie nie będę go już gasił. Kurwa, bo już całkiem mi wypierdoli tego bolca. Ja pierdolę. Nie no, chuj, będzie se chodził na wolnych obrotach. Bo co innego.